Witam Was na megadyskont kropka p l. W tym odcinku zobaczycie LEGO Disney Górskie Gry Meridy o numerze czterdzieści jeden zero pięćdziesiąt jeden. W zestawie znajduje się sto czterdzieści pięć elementów, a ponadto mamy dwie instrukcje do składania klocków i kolorowe naklejki. W komplecie znajdziemy figurkę Meridy Walecznej, a także trzy małe niedźwiadki. Merida trzyma w swojej ręce łuk. Ma ona włosy kręcone, a także piękną niebieską suknię. Figurkę możemy zginać w połowie i tak ona wygląda od tyłu. Możemy również poruszać jej rękoma. Niedźwiadki są jednakowego koloru, szarego. W górskich grach Meridy mamy wyrzutnię z małymi ciasteczkami, a także ognisko, na którym Merida będzie piekła, smażyła rybę. I przy tym ognisku mamy mały strumyczek. I tutaj mamy również tarczę i łuk, gdzie Merida będzie mogła sobie poćwiczyć strzelanie z łuku. Merida mieszka w pięknym zamku, którego fragmenty mamy właśnie w tym zestawie. Przed zamkiem jest dużo zieleni, a także czerwony muchomor. Mury tego zamku są koloru beżowego i na zamku widzimy takie fioletowe dodatki i fioletowe drzwi, które właśnie otworzymy za pomocą klucza. Klucz możemy przyczepić w tym miejscu i zasłonić go roślinnością. Teraz pokażę Wam z tyłu zamek. Tutaj znajduje się kuchnia Meridy i talerz, na którym widzimy kawałek kurczaka. Ten i inne zestawy LEGO dla dziewczynek znajdziecie oczywiście na naszej stronie internetowej megadyskont kropka p l.